No ja myślę, że wszyscy operatorzy w Polsce mają podobne problemy e, związane z, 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 z tempem budowy przyłączy. E, oczywiście one są mniejsze w lokalizacjach typu duże miasta, e, a, a większe właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, w, przy autostradach czy, czy, czy drogach szybkiego ruchu. I myślę, to jaki ma potencjał, jaki profil działalności ma dany operator, nie ma większego wpływu na, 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 na wyzwania czy, czy, czy problemy w tym zakresie. I, nas, i nasza branża bardzo jednoznacznie to artykułuje. Bardzo się też cieszę z tego, że spotykamy się dzisiaj w Łodzi na Kongresie Nowej Mobilności, ponieważ jest to doskonały moment na to, żeby podyskutować o tych problemach w ramach naszej branży, ale również z operatorami systemu dystrybucyjnego. Dzisiaj ma być zorganizowany okrągły stół, na którym chcemy przedstawić, jakie wyzwania mamy związane z rozbudową infrastruktury ładowania i podyskutować wspólnie o rozwiązaniach, które miałyby na celu no, ułatwienie czy przyspieszenie realizacji tego typu inwestycji. Na pewno sytuacja w tym zakresie się zmienia i, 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 i poprawia, no bo jest powszechna świadomość, że elektromobilność będzie się rozwijała. W związku z tym trzeba budować, rozbudowywać infrastrukturę energetyczną, budować przyłącza i myślę, że jest coraz większe jak gdyby zrozumienie ze strony operatorów, że to jest naprawdę istotny i ważny, ważny temat. Tak więc myślę, że jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby wypracować pewne rozwiązania, które ułatwią realizację takich inwestycji. Dodatkowo, co bardzo ważne, pojawią się pieniądze na takie inwestycje. W tej chwili przygotowywany jest program grantów, dopłat, dotacji dla O S D w zakresie właśnie budowy przyłączy energetycznych dedykowanych pod infrastrukturę ładowania przy autostradach. Czyli istotna część problemu, z jakim te firmy do tej pory się borykały, dzięki temu ma zostać rozwiązana. Tak więc bardzo liczę na to, że zarówno te, ta, ten, ta sfera finansowa, jak i ta, powiedzmy, związana z procedurami administracyjnymi ulegnie pewnej zmianie w najbliższej przyszłości, co ułatwi nam budowę infrastruktury ładowania.